Pragnę przywitać wszystkich członków, sympatyków Konfederacji, zwłaszcza Konfederacji Okręgu Podlaskie, i poinformować o chorobie pana prezydenta Białegostoku, pana Tadeusza Truskolaskiego, który zamieścił dziś na Twitterze informację, że znajduje się w szpitalu pomimo przyjęcia podwójnej dawki szczepionki przeciwko śmiertelnemu wirusowi, który od 2 lat nęka nie tylko Polskę, ale również cały świat. Pan Tadeusz Truskolaski twierdzi, że jego stan przebiega, choroba właściwie jego przebiega łagodnie, ponieważ zaszczepił się i wzywa jednocześnie wszystkich do tego, aby o siebie dbali i szczepili się tak, jak on to uczynił. No, dla mnie jest to troszeczkę dziwne, że skoro pan prezydent jest zaszczepiony, a znajduje się w szpitalu, to znaczy, że ta choroba nie przebiega łagodniej niż normalnie by przebiegała, tylko jego pobyt w placówce leczniczej świadczy o tym, że ta choroba jednak przebiega w sposób dosyć ostry. W przeciwnym razie kurowałby się w pieleszach domowych. Tak jednak nie jest. Dziwi mnie również to, że pomimo, że nie pomogła panu prezydentowi ta cudowna tak zwana szczepionka, to wzywa on mimo wszystko innych, zwłaszcza mieszkańców naszego miasta, mieszkańców Białegostoku, do tego, aby się szczepili. Życzę panu prezydentowi, jak każdemu innemu człowiekowi w potrzebie, życzę mu przede wszystkim zdrowia i pomimo dzielących nas różnic politycznych, uważam, że każdy człowiek drugiemu człowiekowi powinien życzyć wszystkiego to, co najlepsze. Nie zgadzamy się z panem prezydentem w wielu sprawach politycznych, gospodarczych, społecznych, moralnych nawet. Niemniej jednak pozostaję z panem prezydentem w nadziei, że wkrótce dojdzie on do zdrowia, wyjdzie ze szpitala i będzie włodarzył Białymstokiem w sposób znacznie lepszy niż dotychczas, gdyż choroba często prowadzi do wielu różnych przemyśleń, czasami nawet natury egzystencjalnej, co powoduje, że człowiek reflektuje się w swoich zachowaniach i zmienia zapatrywanie na świat, i na ludzi. W najbliższym czasie, 9 października, zapowiadany jest szumnie przez środowiska lewicowe, wspierane także przez pana prezydenta Truskolaskiego, tak zwany drugi Marsz Równości. Obawiam się, że znowu dojdzie do karygodnych, obrazoburczych wręcz sytuacji, kiedy to osoby z zaburzeniami seksualnymi no, będą eksponowały swoje niemoralne zachowania, wzywając pod pozorem tak zwanej miłości, równości, tolerancji, jednak do nienawiści wobec naszej kultury, naszej tradycji i szydząc z naszej wiary, będą starali się spowodować różnego rodzaju zaburzenia społeczne. Zaburzenia społeczne, które w sytuacji naszego miasta i w ogóle w sytuacji naszego kraju nie są wskazane, ponieważ widzimy, co dzieje się na Zachodzie, kiedy to chrześcijanie, kiedy to ludzie o tradycyjnych wartościach, konserwatywnych, ludzie, którym droga jest moralność taka, jaka funkcjonowała przez tysiąclecia, są obecnie spychani na margines, są szykanowani, są prześladowani, a nawet zamykani w więzieniach. Dlatego uważam, że politykę związaną z promowaniem środowisk lewicowych, środowisk, które promują wartości dewiacyjne, należy zapobiec, powstrzymać. No i liczę tutaj, że po wyjściu ze szpitala pan prezydent Truskolaski zreflektuje się w swoich działaniach, w swoich sympatiach i stanie na gruncie wartości chrześcijańskich, tradycyjnych, polskich i przeciwstawi się również tym tendencjom lewicowym zmierzającym do zmiany funkcjonowania naszej kultury i naszych obyczajów. Życzę panu powrotu jak najszybszego do zdrowia, panie prezydencie. Dziękuję bardzo.